Jest nas coraz mniej, a Polska to najszybciej wyludniający się kraj na kontynencie. Jeśli ta tendencja się utrzyma, to w 2060 roku będzie aż 10 milionów Polaków mniej. Depopulacja to trudne słowo, dotyczy całej Europy, ale to nasz kraj przoduje w niepokojących statystykach. Dlaczego tak jest? O demografii, która niepokoi.
Potrójna radość. Sentino, Sofia i Susan przyszły na świat w bydgoskim szpitalu klinicznym. Maluchy czują się dobrze. Trojaczki to rzadkość. Coraz rzadszym wydarzeniem jest jednak jakikolwiek poród. Do końca września w Polsce urodziło się 181 tysięcy dzieci. W tym samym czasie zmarło ponad 300 tysięcy ludzi. Mamy ujemny przyrost naturalny. W miastach powyżej 50 tysięcy mieszkańców tylko w Rzeszowie było więcej urodzeń niż zgonów. Według danych GUS za zeszły rok ludność Polski to aktualnie prawie 37 milionów 400 tysięcy osób. Przez rok ubyło 158 tysięcy mieszkańców. Według najnowszej symulacji w 2060 roku będzie nas o 9 milionów mniej. To tyle, ile suma mieszkańców 25 największych polskich miast.
Prawie 30% społeczeństwa polskiego w roku 2060 mają stanowić osoby 70+. Obecnie jest to 14%.
System emerytalny będzie na skraju wytrzymałości. Zacznie brakować rąk do pracy.
Mniejsza liczba zatrudnionych oznacza mniejsze dochody budżetu państwa, mniejsze dochody podatkowe, a tym samym wpłynie na zubożenie nas wszystkich.
Aby zapobiec wyludnianiu się Polski, potrzeba dekad. Na razie współczynnik dzietności mamy najniższy w Europie, wynosi niewiele ponad 1. Żeby Polaków nie ubywało, musi być dwa razy wyższy.